Witajcie w mieście, gdzie pośród budynków wielkiej płyty i zaniedbanych kamienic kryje się wiele wspaniałych zabytków średniowiecza. Opowiem Wam o mieście, jego historiach, legendach i tajemnicach. Zobaczcie, co kryje w sobie Słupsk. W sercu miasta znajduje się gotycki ratusz, w którym urząd prezydenta niegdyś pełnił znany i lubiany Robert Biedroń. Nastały to wtedy ślubne czasy, młode pary tłumnie gromadziły się, by to właśnie on przeprowadził ich ceremonię małżeństwa. Baszta Czarownic powstała w piętnastym wieku. Przebudowana dwieście lat później została miejscem odosobnienia dla kobiet posądzonych o czary. Stąd też jej nazwa. Jak podają dawne źródła, odbywały się tu liczne procesy zakończone spaleniem oskarżonych na stosie. Ostatnią z nich była Trina Papistan. Zamek Książąt Pomorskich, wzniesiony w szesnastym wieku jako warownia księcia Bogusława Dziesiątego, obecnie jest siedzibą Muzeum Pomorza Środkowego, a przedmiotem ich największej dumy jest bogata kolekcja dzieł Stanisława Witkiewicza, zwanego też Witkacym. Choć nigdy nie przybył do miasta, to przypadł nam zaszczyt chwalić się jego twórczością. Nowa Brama to najmłodsza z bram, pochodząca z czternastego wieku, będąca niegdyś wjazdem do miasta, przez swój żywot pełniła wiele funkcji. W siedemnastym wieku była więzieniem oraz domem pracy przymusowej, w którym przędzono wełnę. Do czasów pierwszej wojny była użytkowana jako wojskowy warsztat. Następnie przez jej wrota przejeżdżały tramwaje, na czego chlubną pamiątkę tuż obok umieszczono jeden z czerwonych wagonów. Młyn zamkowy to jeden z najstarszych obiektów budownictwa przemysłowego w Polsce. Wzniesiony został na początku czternastego wieku, a od ponad stu lat przy młynie znajduje się turbina elektrowni wodnej. Dziś znajduje się tam siedziba działu etnograficznego muzeum, gdzie w ekspozycji uwzględniono kulturę ludowości rodzimej. Spichlerz Richtera z osiemnastego wieku pierwotnie zlokalizowany był w głębi miasta. Jednakże został przeniesiony on na rynek rybacki tuż obok zamku na końcówce dwudziestego wieku. W budynku ówcześnie magazynowano pasze, jak również materiały budowlane. Obecnie przekształcono go w artystyczną herbaciarnię z niezliczonymi rodzajami trunków. To tylko początek. O Słupsku można by opowiadać godzinami. Na pozór stare budynki skrywają jeszcze więcej niewiarygodnych tajemnic. A tych znów nie brakuje w naszym mieście. Każdy zabytek szokuje, jeśli tylko go odwiedzisz, łaknąc wiedzy.